Wiecie, co to D I Y? Jeżeli jesteście dłużej na YouTube niż pięć minut, to podejrzewam, że wiecie. Początkowo niewinne filmy, które z czasem zmieniły się w totalne monstrum i zostały wypaczone przez kilka kanałów na YouTubie, a ja przychodzę do was po to, aby się trochę nad nimi poznęcać. Bardzo lubiłem oglądać serię prostracji, która nazywa się Najgorsze D I Y. To było po prostu mua, miodzio. Niestety jej content poszedł w inną stronę, oczywiście ciągle ją oglądam, ale trochę mi brakuje tych D I Y, dlatego postanowiłem przejąć pałeczkę, wejść w to miejsce i spróbować zrobić coś samemu. Sprawdźmy, co znajdziemy w odmętach internetu. Czekajcie, co? Jaki sens ma zrobienie takiego gluta, który wygląda jak kola? Co to jest? Tego nawet nie można zjeść ani wypić. Po, po co to jest?
Jaki to ma sens?
Jak ona napompowała całe koło jednym workiem? Ile ona miała tego powietrza w płucach? Przecież zobaczcie, co się dzieje. Ewidentnie gdzieś musiało być coś jeszcze podłączone, bo ten worek w ogóle nie jest mniejszy, a koło jest napompowane.
Magic.
Aha. O nie, mam brudną szybę w samochodzie. Co ja teraz zrobię? Dobra, nie znęcajmy się może tylko nad tym jednym filmem. Sprawdźmy jakiś kolejny. Brilliant Life Hacks, okej. Mieliśmy awesome, zobaczymy brilliant. Nie. Nie, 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 nie. Chcesz wyglądać jak dziecko? Zrób sobie pierdolony aparat na zęby. Co to jest? Jak można coś takiego zakładać na zęby? Przecież jakieś podstawy higieny. Five Minute Crafts, w sumie wszystkie te kanały tego typu cierpią na ten sam problem. Kojarzycie z Friendsów tą scenę, gdzie Joey gra w reklamie? To jest dokładnie ten sam poziom aktorstwa. Lifehack. Wiecie, jak to wygląda? No siema stary, co tam u ciebie? Wiesz co, właśnie ja się zastanawiam, czy może do ciebie nie wpaść, bo robię teraz taki filmik.
No siema, co tam u ciebie? Wiesz co, tak się właśnie zastanawiałem, czy może...
O kurwa, rzeczywiście!
Te filmiki były trochę starsze. Uznajmy, że wtedy był jakiś dziwny moment. Może zaczęli kręcić coś lepszego. Zobaczmy, co jest nowego na kanale. Ogólnie to, co teraz zauważyłem, to zaczęli kręcić dłuższe filmy i nie wiem, czy to jest zlepek z tych wszystkich lat, bo filmy mają po godzinie, dwie. Wszystkie praktycznie ostatnio wrzucone i one są wrzucane czasami po dwa dziennie, więc nie wiem, z jaką częstotliwością musieliby to nagrywać, no ale dobra. Most Insane Viral Hacks.
Matko Bosko.
Dobra, wzięli mnie trochę z zaskoczenia. To jest dosłownie, nawet to nie jest pierwsza sekunda. Kto normalny kroi ser rakietą? Naprawdę nie da się pokroić sera w kostkę? Nie ma innego sposobu? Tylko walnąć z całej siły w stół? Wrzuciłeś ubrania do walizki jak troglodyta i nie możesz jej domknąć? Hmm, ciekawe jakie może być rozwiązanie. Dobra, trochę przekombinowane, ale moim zdaniem mogliby to poskładać normalnie i też by się zmieściło. Chyba jednak kręcą nowe filmy, bo zobaczcie, nakrętka jest przyczepiona do butelki, czyli nowy problem. Ogólnie jak pijecie wodę, to sobie ranicie oczy, nos, całe, całą twarz, tak? Macie problem zawsze, żeby po prostu wypić jak człowiek z butelki. Ciekawe jakie jest rozwiązanie. No, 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 aż mnie trzęsie po prostu z emocji. No nie wytrzymam, nie wytrzymam. No tak, po prostu <laughs> odgiąć korek w inną stronę. No, gdybym kiedykolwiek na to wpadł, no dzięki five minute crafts uratowaliście moją twarz przed ranami ciętymi. Co do cholery, czy ktoś stał nad tymi kurczakami z miotaczem ognia? No przecież jakim cudem to jest zwęglone z wierzchu, a nie upieczone od dołu? No przecież to jest, to jest niemożliwe, co to jest za piekarnik? five minute crafts. Rozwiązujemy problemy, których nigdy nie mieliście. Hej, czy wy też obsraliście swój toster i teraz musicie go wyszorować, zanim ktoś się zorientuje? To dosłownie wygląda tak, jakby ktoś pomylił papier toaletowy z tosterem i sobie wytarł. Szanujmy się. Okej, okej, złote pierścionki. Co jest? Czy ona grzebała nimi w dupie? Jakim cudem <laughs> można doprowadzić pierścionki do takiego stanu? Co? A może jest weterynarzem? Nie wiem, no wtedy okej, rozumiem. Ja naprawdę myślałem, że to jest złote, a... A to... to nie jest złoto. To chyba brąz.
<laughs> Comedy.
To, to jest coraz gorsze. Czy ktoś tą szczotką zakatował kosmitę? Co to jest za zielony glut? Czy ktoś na to nasmarkał? Przyjmijmy, że to jest nasmarkane. Nie będę wgłębiał się w szczegóły, co to jest. Ej, ale jak to ma działać? W sensie, jeżeli poduszka jest ukurzona i obsypiemy ją skrobią, no to jeszcze bardziej mu pierdzielimy. Ja nie wiem, czy skrobia się przykleja do kurzu? Niech mi ktoś mądrzejszy to wyjaśni, bo nie rozumiem, czemu mam bardziej ubrudzić poduszkę, żeby ją potem odkurzyć. Nie można jej od razu odkurzyć? O, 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 nie, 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 nie. Czy nikt was nie uczył, że nie odkraja się pleśni? Aha. Chleb jako gąbka.
It's time to stop!
Zaczynamy. Wiem, że bardzo byście chcieli, ale nie zrobię tego na swoim telefonie. Użyję do tego mojego starego telefonu. Super, mogę iść teraz na basen albo sobie pograć. Be, jakie śliskie. Fajnie, potem będę miał cały ekran uwalony. Lifehack.
Hello, how are you? I am under the water.
Wychodzimy z basenu.
Smarki trola.
Wow, mogę teraz rysować. To jest teraz jak, kurwa, telefon ślimaka. Tragedia. O nie, skaleczyłem się, a chcę iść na basen. Co ja biedny zrobię? Nie jestem skalmar. Oczywiście nie pokazują, jak to naciągają. Oj, trochę się ściągnęło. To niedobrze. <laughs> Przestanie mi krew dopływać do rąk. Hej! Brakuje wam gumki do włosów? Zaczynam rozumieć, czemu tego nie pokazali, jak to zakładają, bo chyba robili to z godzinę, bo to nie jest takie proste. Wydaje mi się, że to nie jest pięć minut. O, powoli docieram do celu. Przy okazji A S M R z lateksowe. Pozdrawiam Latex Coach. O, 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 moi drodzy. Już rozumiem, czemu robili to też na damskiej ręce. Moja wygląda jak owłosiony baleron. Jeżeli nie przeszkadza wam paskudny wygląd i brak dopływającej krwi do dłoni, to lifehack uważam za udany.
To jest popierdolone. Dobra, przygotowałem sobie wszystkie potrzebne rzeczy. Nie mam akurat lejka w domu, ale może kiedyś znajdę na to jakiś lifehack.
A few moments later.
Pierdzielę się z tym od piętnastu minut i dalej to nie wyszło. five minute crafts? Chyba five minute crap. Trzymajcie kciuki, widzowie, żeby mi to nie wystrzeliło. Dobra, nie przecieka.
Excuse me. I need your help. You need to kill me.
Mm, ale zabawa. Wyobrażacie sobie taką sytuację, że przychodzicie do kogoś do domu, wchodzicie do pokoju dziecka i widzicie, jak dziecko bawi się takim gniotkiem? Po eksperymencie z gniotkiem stwierdziłem, że może sprawdźmy, czy faktycznie to zajmie pięć minut, bo tam to nie było zdecydowanie pięć minut. Dobra, mam stoper. Zobaczymy, czy faktycznie wyjdzie pięć minut. Uwaga, start. dwa dwadzieścia pięć.
What the fuck is this piece of shit?
Jak oceniam ten lifehack w skali od jeden do dziesięciu? Gówno ku... Jezus Maria, co to jest? Czemu oni dotykają jej brzucha? Czy możemy raz na zawsze ustalić? Tak przyjmijmy tutaj... Widzowie, przyjmujemy pewną rzecz. Dotykanie brzucha kobiet w ciąży bez ich zgody nie jest fajne, nie robimy tego, bo będziecie wyglądać właśnie, o, jak oni. Widzicie? Widzicie tą grupę z wyroli? Mamy to ustalone, tak? Dobrze? Zapamiętacie? Okej. Zamiast szczerej, zwykłej rozmowy lepiej kogoś pokuć. Idźmy o krok dalej. Jeżeli jesteś kobietą w ciąży, weź nóż i rób z siebie jednorożca. Ewentualnie
Wbijacie mu pod żebro.
Nie wiem jak wy, ja się bawiłem doskonale. Jeżeli podobała wam się ta wspólna podróż przez dziwne zakątki internetu, to napiszcie gniotek w komentarzu. Pamiętajcie także o łapce w górze i subskrypcji. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia następnym razem.